Ekspres do kawy Primadonna Deluxe S. S, czyli specjal, tak jak S-klasa. Jest z nim problem. Mamy alarm ogólny, czyli mamy niezidentyfikowany błąd. Komputer nie jest w stanie nam podać nic więcej. Alarm ogólny, czyli uciekać. Ratuj się kto może. No dobra, trzeba będzie zajrzeć i rozebrać, co się dzieje ze sprzętem. Na początek otworzymy go, zobaczymy. Tu są takie blokady na sprężynkach. O, i mamy drzwiczki wyjęte. Tutaj mamy ukryte śrubki, bo w ogóle nie widać w tym ekspresie ani jednej śrubki. Wszystko jest zakamuflowane. O, już się ukazały dwie śrubki, to będzie teraz nam szło w postępie. Im więcej odkręcimy, tym więcej się czegoś pojawi. Śrubokręt PH2, czy wkrętak, jak kto woli. Wkręty około 2 cm. I teraz ten tył do góry nam pięknie wychodzi. I teraz jak jest odsunięte z tyłu, mamy już tutaj kolejną partię śrubek. Pierwsza jest tu. Takiej samej długości widzę i tej samego kalibru, czyli można je wszystkie razem skumulować, te wkręty. No, wkręty do plastiku nie są ostre na końcu, są za to zakończone tempo, że tak powiem. Dobrze, że wszystkie wkręty są jednej długości, to nie będzie problemu później przy skręcaniu, gdzie która śrubka była, bo nieraz jest bigos się robi, jak nie wiadomo gdzie co było. No i teraz ciągnąc do tyłu powinny... Aha, wodę może wyjmę. Zbiornik z wodą. Te płaszcze powinny wyjść boczne. Wyjdą. Jeden jest. To się tak u góry gdzieś tu trzyma jeszcze? Coś tak dziwnie wychodzi. I śrubek nie rozsypał.
Drugi też wyszedł. Prawy i lewy. Alarm ogólny, o dziwo. Zamiast komputer wyświetlić, że ma problem z czujnikiem temperatury grzałki, no to jakiś taki dziwny komunikat pojawia się. Alarm ogólny i koniec. Prawdopodobnie będzie to ten czujnik. Zaraz zobaczymy po wymianie, co się stanie. Czujnik jest na grzałce. Wyjmę jeszcze ten pojemnik na włosy, żeby nam to nic nie przeszkadzało. No jeszcze coś tam wyszło. Może starczy tego rozbierania. Tu mamy grzałeczkę. Tu jest czujniczek. Żeby go wymienić, trzeba go odbezpieczyć. Tutaj nie ma żadnej śrubki, nic. Trzeba po prostu tą sprężystą blaszkę podnieść na tyle, żeby on stąd wyszedł. Miejmy nadzieję, że to się uda zrobić. Ani z tej strony. Jakoś chcę to podważyć. Może wyjdzie. No jeszcze trochę i się może uda. O, wyszedł. On tu jest na paście silikonowej. Ja zastosuję nową pastę do nowego czujnika. No taka pastylka mała. Ja tutaj troszeczkę dam nowej pasty. No to nie ma sensu dawać dużo, bo jeszcze jest starej dosyć. To taśma, ta pasta termoprzewodząca, żeby lepszy był, pewniejszy kontakt czujnika z grzałką, żeby nie było słabego przepływu ciepła pomiędzy nimi. No. Jakoś to tam trzeba ulokować. Krzywo stanął ten czujnik. O, już jest na swoim miejscu.
To jest tak w takiej koszulce termoodpornej, by się nie stopił. Tu jest taka opaska jednorazowa. To ją obetnę. I od razu za pamięci, skoro tutaj ona była, to go tutaj przypnę, żeby się nie majtało. O. No i teraz trzeba tą trajektorią, którą szedł tamten, będę szedł z tym. To jest nagminna waria tych ekspresów. Miejmy nadzieję, że to jest to, ale raczej będzie to to. Od razu tutaj tak wymienię tędy. Kolejna opaska, tu są spięte wszystkie przewody. Myślę, czy jej nie zostawić i nie dopiąć jeszcze jednej. Ale dobra, może się to za bardzo nie rozczapiżą te przewody, bo ich tutaj jest bardzo dużo. Dobra. Teraz trzeba się przenieść tu na tą stronę. One sobie cały czas tutaj idą i idą gdzieś tam. Nowe wchodzą w miejsce starych. Proszę bardzo. O. Tutaj, tutaj, tutaj gdzieś pod spodem. Przechodzą na drugą stronę. Co to jest? Jakaś taka. O. Górą sobie wyjdą.
O, przepięknie sobie idą. Patrzę, gdzie one tu są wpięte. Która to jest wtyczka? Górna czy dolna? Dolna. Dobra. No i co? O. Dobra. Jest. I teraz tutaj wyjdzie już. Ciekawe, czemu ta wtyczka jest pomalowana na niebiesko. Może tak ma być. Tak, czy odwrotnie? Chyba odwrotnie. No co? Nie chce siedzieć tam? No weszło, dobra. No co, będziecie siedzieć tam grzecznie? Siedzą. O. No i dobra. Tych przewodów mało, żeby je tam puścić za to. Ale też nie mogą tutaj nam wystawać. Może ja jeszcze tu zepnę. Tak się jakoś tutaj czapiżą. O, teraz jest pięknie. No i dobra. Spróbuję zatem złożyć maszynę. W kolejności odwrotnej.
A, najpierw trzeba grzałkę zamknąć. Zapomniał. Jest taka osłona maskująca. Ona tu była. Gdzieś tu zaczepiona, tu. Tak. Taka może dla wyciszenia ona tu jest. Nie wiadomo, po co ona tu jest. Może żeby się obudowa nie stopiła, nie wypaczyła. No jest po prostu taka sobie tutaj dodatkowa. Coś nie trafiło chyba w swój słupek. No. Dobra. No i teraz trzeba osłony pozakładać. Osłona pełna. O, jedna jest. Teraz druga strona. Tu są takie haczyki, trzeba patrzeć, żeby one tylko weszły w swoje punkty. Żeby tu nic nie odstawało. Jest na swoim miejscu. Tu jest, tu jest. Na tym można skręcić. Pozostało do wkręcenia 6 wkrętów. Dużo ludzi pije kawę i nie lubi robić tego na piechotę, czyli gotować wody, zaparzać, tylko od razu wsypać kawę do ekspresu, on zmieli, zaparzy, naleje. W ekspresowym tempie. No wiadomo, czas to pieniądz, nikt nie ma czasu na zabawy z kawami. Ciekawe, czy jest ekspres do herbaty, czy tylko do kawy jest. Może jest jakieś urządzenie. No co? Dobra.
Odstaje na dole. To tu jest wszystko, jest, zęby wszystkie są na miejscu. Powinno wejść. Dobra. Śrubki teraz tutaj dwie u góry. I tutaj była też taka zaślepka plastikowa, która to wszystko maskuje, żeby nikt się nie denerwował, że są śrubki na wierzchu. Można było je na czarno pomalować, ale fabryka postanowiła już po wielu, wielu latach dojść do wprawy i wszystkie śrubki zamaskować. Elegancko. Gdzie ta woda się podziała? O właśnie. Gdzie postawiłem? Tu ją wyniosłem, gdzieś daleko. No jest. Trzeba wszystkim teraz powjeżdżać na swoje miejsce z powrotem. Spieniacze, nie spieniacze, wszystko. Zatem trzeba teraz zrobić próbę. Żeby zrobić próbę, trzeba oczywiście sprzęt podłączyć do sieci energetycznej. Dobra. Autodiagnostyka. 7:43. Oczywiście godzina jakaś. Chociaż może prawie dobra, a może niedobra. Jak to teraz uruchomić? Nie, woda jest nowa. No jest elegancko. A mówię, że nie będzie działać. Trzeba było odkamienienie jeszcze zrobić całego ekspresu.
To on się sam podobno. Czy, znaczy nie, funkcja się włącza od kamienia, nie?
Sam się odkamienia?
A nie wiem.
No ale to trzeba jakiś preparat dać.
Mhm.
Ocet.
Nie.
<laughs> Ocet.
No i gitara.
No i mamy kawę. Widzisz, bo jest cały czas napisane przeprowadź odkamienienie, smak normalny. Dobra, włącz smak Coca-Coli. Jest.